Co on o tobie myśli? Nie ma tu hashtagów, nie ma tu opisu. Jeśli tu trafiłaś, no to to jest twój znak. Zobaczymy sobie, co... U, fajnie. Mhm, no dobrze. On cię widzi jako taką królową mieczy, do której bardzo ciężko jest się dostać. Bardzo mu się podobasz. Natomiast on tutaj może nie działać przez to, że paraliżuje go to, że ty masz inne opcje. <laughs> On tutaj coś odkłada na później i cały czas zwleka. Ty jesteś dla niego taka niedostępna. Tak on się zastanawia, czy on powinien, czy on może w ogóle. Widać też u niego jego blokady, które tutaj sprawy nie ułatwiają, natomiast bardzo go tutaj ciągnie. Bardzo. Jesteś dla niego takim zakazanym owocem w tym wszystkim. Tu są jakieś przeszkody. Nie wiem, co to są za przeszkody, bo to nie o tym czytanie, ale są tutaj jakieś przeszkody. Jak chcesz sprawdzić, to zapraszam Cię na prywatne czytanie. Natomiast widać tutaj, że on chce w końcu zrzucić tą maskę i coś tutaj by od Ciebie chciał, natomiast czeka na znak od Ciebie. Czeka na znak, że nie zostanie odrzucony, więc jeśli chcesz go tutaj przyciągnąć, to odsyłam Cię do mojej hipnozy, magnetyzm bogini, aktywacja Twojej wewnętrznej mocy, aby on poczuł to energetyczne przyzwolenie, aby zacząć działać. Link do hipnozy jest w bio, ono jest teraz na promocji. Daj znać, czy czytanie z Tobą rezonuje i czy przyjmujesz.